Siemano, siemano, z tej strony Naklejki Karty Panini i dzisiaj sobie otworzymy boksik Ekstraklasa. Ty otwierasz puszkę na pół. Mam jeszcze puszkę do otwarcia. O, tak. Muszę się męczyć z tą folią. Normalnie saszetka 3,90, czyli cały box by kosztował coś koło 150 zł. Tutaj mamy folię. Ja go kupiłem za 75 zł. Wolę kupić takiego z Max Collection z wiadomego źródła niż kupić z Allegro za 40 zł, jak to widziałam na akcjach 35, 40. Ale tutaj mam... O! Poszedł. Ale tutaj mam gwarantowane, że to mi się coś trafi, a nie tak jak... I tak to się prezentuje. Jak tu się dostać do tej połowy? Zobaczę, że tu jest 18. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. A tutaj ile mamy na tej drugiej połowie? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Dobra. Tutaj zostawiamy sobie 18 saszetek na jakiś unboxing. No mamy 18 saszetek. 3 z nich otworzy mój brat. 3 ja mu wylosuję. Raz, dwa, dwa, trzy. Dobra, to są moje. On sobie otworzy. Ja mu napocznę, jak zawsze. Dobra. Wyplotę mu trochę tak naprzód. Dobra. Naprzód mu trochę tak. O, dobra. O, jest coś. Jest coś. Chwila, ale jeszcze nie wyjmuj. Dobra, jest coś znowu. Ale fart. Dobra, tu się nie chciał otworzyć, to mu tak, o. I zacznij może od tej. Pokaż, co masz. Co tam trafiłeś.
Dariusza Łatkę.
Czytaj nazwiska tylko. Mańka, Miśkiewicz, Ginkiewicz.
Mańka, Miśkiewicz, Ginkiewicz
I tutaj mamy wschodzącą Rybicki i Gwiazda Sobota.
i Waldemara Sobotę.
Nazwiska się tylko czyta. Tutaj dalej teraz mamy ulubieńca fanów Zieńczuka,
Czuka, Deleu, no, Docekal, Mielcarz, Kamiński.
Deleu, Stano, a ta Mielc, Kamień. I ostatnia saszetka, jest tam herb, już widzieliśmy, wy jeszcze nie.
Mamy tak, Golański, Cycman, Nalepa, Przybędzki, Paraiba i logo Jagiellonii Białystoka.
To super.
Jest!
Dobra. Tutaj mam bazóweczki. Dobra, tu są stop, stop, stop. Tutaj brat, trzymaj, to jest jeden twój. Dobra, tu mam saszetkę taką źle na początku. Dobra, o. Tutaj mamy tak, wschodzącą Rybicki i Gwiazdę Sobota. Mamy ulubieńca Zieńczuka i Jagiellonię Białystok. I reguły gry. Mamy je. Mamy Małkowski, Zganiacz, Menzel, Furdeński, Furman Wschodząca i Gwiazda Matsui. Dobra. Kolejny. Ogólnie kart jest do zebrania 300. 215 bazówek, 300 ulubieńców, bramkarza, jest 15, 16 godeł, kluczowy zawodnik i 6 tomisów. Kluczowy jest na raz na 10 saszetek, a to mistrz raz na 15. Powinno być gwarantowane. Ale zgrzana! O, nie chcę pójść. Coś musi się... Jest, tak! Dobrze zgrzana i kluczowy, ślusarski. Po raz pierwszy. Ale on jakiś ślepota jest. Coś ma z okiem. Chwila, gdzie go tu postawić. Tu mamy bazówki. Tutaj sobie postawimy. Kluczowy zawodnik, nasz pierwszy. I co dalej było? No dobra, bazówki już mi znikły. Zniszczone, dobra, to są zniszczone, tak. Ta też taka zgrzana. Ta nie jest taka zgrzana jak tamta. Ale ciekawe, czy się trafi jakiś top mistrz. Ten Banaś jest gwiazda 2 Shilif i gwiazda Plizga. Dobra. Coś znowu nie chce iść. Saszetki jakieś. Ciekawe, czy jakąś topkę trafi. Jest ulubieniec fanów Ventura. Drugi ulubieniec. Kupiliśmy sobie album, bo jeszcze nie zbieraliśmy tej edycji. Ale zaczniemy.
Kupiliśmy jednego boksa na próbę. I gwiazda Korzym. I wschodząca Frączek. Dobra, tutaj mamy tak. Mamy jeszcze saszetkę. Nie, nie mamy. Jest wschodząca Błąd i gwiazda Juarta. Może dwie saszetki zostawimy, będzie równe 20 na jakiś unboxing po 10 saszetek. Pajkrzał. Pajkrzał mamy autograf zresztą. Dobra, to tak. Mamy... O jest! Kluczowy zawodnik już drugi. Patrzcie na to. Adaj, zobacz, patrz. Nowak. Konrad z Górnika Zabrze.
No dobra, bo mi się tu coś odkleiło z ręka.
To nie są te naklejki. To nie są te naklejki.
To jest 12, 13, ja mam ten...
A to jest 13-14.
Nie, to jest 12, 13.
To jest 13-14. Ale to jest 13-14. Te naklejki są... Zostaw ten album, mówię, nie wkleję, bo to są nie te naklejki.
Kurde, wkleiłem już, ja.
Dobra, zostaw.
Atletico.
Zostaw to. Potem się tym zajmiemy po filmie. I kolejne reguły. Saszetka się do dupy otworzyła. Mamy wschodzącą Frankowski. Wschodzącą stronę gwiazdę Danch. Reguły tutaj tak, dobra. Mamy na sam początek ulubieńca trzeciego. Dźwigała. Się trudno otwierają te saszetki. I tutaj nic nie będzie, będzie gwiazda i gwiazda. Dobra. Mamy już dwa herby z tej edycji. Mamy top mistrza! Wrdoliak. Ja pierdzielę, super, super. Naprawdę. Ostro.
Nie, nie ma. Jest gwiazda Jeż. Jest gwiazda Oyama. I ostatnia saszetka jest 10 minut już, dobra. To co widzicie na 16 saszetek? Jeden tomis i dwóch kluczowych. Tak, tak. I Pawela gwiazda i wschodząca Chapek. No i to chyba tyle z tego odcinka. Żegnamy się i na razie.